Mało kto zdaje sobie z tego sprawę, ale w Poznaniu mamy swoje World Trade Center. Może nie jest to stolica światowego handlu, ale mieści się tu kilka ważnych firm i instytucji. Między innymi Biuro Regionalne Polskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości. A czym się zajmuje? Właściciele firm mogą się dowiedzieć o e, różnych możliwościach e, wsparcia ich biznesu rządowymi, europejskimi pieniędzmi. W tym kontekście warto posłuchać tego, co mówi były dyrektor tej instytucji.
Organizowaliśmy na szesnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku taką dużą konferencję w Wielkopolsce, która miała być poświęcona w ogóle możliwościom wsparcia sektora HoReCa ze środków zewnętrznych. A przy okazji liczyliśmy na to, że wpasuje się nam to również w te terminami w nabory, w nabór, w nabór K P O. Z niewyjaśnionych przyczyn nagle dostaliśmy informację z centrali z Warszawy, powodowaną ponoć tym, że taka była wytyczna ministerstwa, żeby, żebyśmy my się promowaniem tego konkretnego naboru nie zajmowali, ponieważ w ocenie ministerstwa powinien się tym zajmować operator. W tym momencie właściwie cała konferencja, która przecież nie tylko K P O miała być poświęcona, została, została odwołana.
Okazuje się, że można wyrzucić do kosza miesięczną pracę pięcioosobowego zespołu, jeśli e, będzie tam jeden e, niepożądany efekt. Tylko kto by pomyślał, że tym niepożądanym efektem będzie poinformowanie obywateli o możliwości ubiegania się o dofinansowanie. Ciekawe. Ciekawe. Ciekawe w kontekście tego, co się akurat dzieje w kraju. Ciekawe, czy kiedyś wcześniej takie coś się wydarzyło.
Przez ponad dwa lata mojej pracy na tym stanowisku, na stanowisku dyrektora Biura Regionalnego PARP nie. I z tego, co pytałem pracowników, przez wcześniejszy rok e, działalności tego biura, kiedy mnie w nim jeszcze nie było, też takiej sytua-, taka sytuacja nie miała miejsca. Oczywiście nie, nie mam wiedzy, z jakiego to, z jakiej to się stało przyczyny, natomiast mogę powiedzieć, że no, rzeczywiście była to sytuacja kuriozalna.
A wy, jak tam, wiedzieliście o tym, że możecie się ubiegać o takie dofinansowanie, że możecie prowadząc kebaba kupić sobie jacht i solarium? Dajcie znać w komentarzach, a oprócz tego odwiedzajcie naszą stronę odpowiedzialny poznań kropka p l.